Cześć! Witajcie w kolejnym programiście po emigracji. Dzisiaj będzie o wdrażaniu się w projekt, istniejący kod źródłowy. Myślę, że każdy już przez to przechodził, albo kiedyś będzie przechodził, chyba że miał wyjątkowe szczęście i zawsze projekt mógł pisać od zera. Takie wdrażanie nigdy nie wygląda tak samo, ale myślę, że parę wskazówek pomoże Wam, jak trochę łatwiej przejść przez ten proces. Zapraszam. Zacznijmy od konfiguracji projektu, której nie można zaniedbać. Jeżeli zaniedbamy ten krok, to może się to za nami trochę ciągnąć i stracimy niepotrzebnie dużo czasu. Sam kiedyś taki błąd popełniłem, zaraz o tym więcej. O co chodzi w tej konfiguracji? Nie jest to zawsze łatwe w projekcie, który jest rozwijany powiedzmy paru miesięcy, paru lat, by sobie wszystko skonfigurować, projekt się budował, szczególnie gdy mamy jakieś skrypty, które mają jakieś tam zależności. Na przykład miałem taki skrypt w pracy, który pobierał tłumaczenia do aplikacji i każdy użytkownik, każdy deweloper miał swój osobny klucz, ponieważ ten skrypt nie tylko mógł pobierać tłumaczenia, ale mógł również wgrywać nowe. Gdyby po prostu śledzić historię, kto co zmienił, to każdy musiał mieć osobny klucz i koniec. I w tym momencie, gdy administrator programu nie wygenerował nam klucza, no to nie mogliśmy pracować z takim projektem. Oczywiście w interesie właściciela projektu jest to, by konfiguracja była prosta, bezproblemowa, by wszyscy ci pomogli, wszystko udostępnili, ale w praktyce z tym bywa różnie. Może się akurat zdarzyć, że jak zaczynasz, to twoi koledzy są zalatani i nie mają do końca czasu ci pomóc. W tym momencie sam musisz o to zadbać, by wszystko ci skonfigurowali, trochę ich więcej pomęczyć, przynajmniej na początku, by wszystko było skonfigurowane i działało idealnie. Sam kiedyś to zaniedbałem, był też taki czas, że akurat wchodziłem do projektu, nie wszyscy mieli tyle czasu, by mnie tam w 100% wdrożyć, mi wszystko skonfigurować. Okazało się, że mój użytkownik testowy był tak założony na szybko i jedno pole w bazie, które było domyślnie, teraz nie pamiętam, czy było na true i miało być false, czy odwrotnie, w każdym razie ta wartość, prawda, fałsz, była odwrotnie założona i przez to miałem dużo problemów, ponieważ mój użytkownik zachowywał się po prostu źle w środowisku testowym i musiałem sobie pisać różne helpery do apki, by po prostu wszystko testować. I taki stan akceptowałem przez parę tygodni niepotrzebnie, zamiast od razu krzyczeć, ej, tu mi coś ewidentnie nie działa i zadbać o to, by mi to skonfigurowali, bo sam tego nie mogłem zrobić, nie miałem tam dostępu do tej bazy. To dopiero po jakimś czasie podeszłem do bazodanowca i powiedziałem, ej, zobaczmy może tego mojego użytkownika testowego, bo coś jest ewidentnie nie tak. I wystarczyło 5 minut, by naprawić ten problem. Nie musiałem wykonywać dodatkowej pracy przez jakieś helpery, przez funkcjonalność, która była gotowa do użytkownika testowego, po prostu mój użytkownik testowy był źle skonfigurowany i przez to cały mój proces był nieoptymalny i traciłem codziennie trochę czasu. Czyli pierwszy wniosek, nie wstydźcie się na początku męczyć kolegów, by wszystko wam skonfigurowano, wszystkie dostępy były dane. Oczywiście jest to w interesie pracodawcy, by tak wszystko działało, ale nie zawsze tak jest, trzeba też samemu się trochę nalatać, szczególnie na początku, jeżeli cały proces u Was nie będzie ustawiony, nie będziecie mieli wszystkich dostępów, wszystkich skryptów skonfigurowanych, to będziecie od początku w plecy, ponieważ procesy, które są zautomatyzowane, będziecie musieli robić na przykład ręcznie. Drugi punkt na liście to robienie małych zadań i omawianie ich z kimś z projektu. Jest nie takie popularne pytanie, jak zjeść słonia? I odpowiedź brzmi po kawałku. Nawet nowonarodzony słoń, specjalnie sprawdzałem, waży od 90 do 120 kg, czyli nie dacie rady go zjeść. Nawet jak dacie radę, to to jest chyba niezdrowe. Są różne szkoły, jak do takiego wdrażania podchodzić. Niektórzy preferują coś takiego, że omawiają jakieś najważniejsze klasy z jakimś programistą, tak gadają sobie o całym projekcie od deski do deski przez cały dzień. Ja osobiście wolę inny sposób, sposób, w którym dostajemy jakieś małe zadanie, Omawiamy te zadanie z kimś z projektu, następnie robimy to zadanie po swojemu, ewentualnie zbieramy pytania, jeżeli nie umiemy ruszyć dalej. Następnie nasze rozwiązanie tego jednego zadania omawiamy z kimś z projektu. Bardzo prawdopodobnie, że zrobiliśmy coś nie tak, nie według konwencji, która jest w projekcie, albo na przykład jakaś funkcjonalność, którą napisaliśmy, już gdzieś istnieje w jakichś utilsach czy coś takiego, czyli nasze rozwiązanie omawiamy z kimś z projektu. Następnie po tym omówieniu, jeżeli coś było nie tak, bo prawdopodobnie od razu nie będzie wszystko ok, poprawiamy nasze rozwiązanie. Następnie znowu to konsultujemy i tak do skutku. Robimy zadanie po swojemu, omawiamy, czy tak może być. Jeżeli tak nie może być, to poprawiamy, ponownie omawiamy i w tym momencie zjadliśmy kawałek słonia, kawałek projektu, zobaczyliśmy, jak wygląda, co z nim zmieniliśmy i bierzemy się za kolejne małe zadanie. I przez takie kolejne małe zadania poznajemy projekt. To jest według mnie najlepszy sposób, by się wdrażać w projekt. W idealnym przypadku takie pierwsze zadanie powinno dotyczyć frontendu, ponieważ tam po prostu trudniej coś popsuć. W najgorszym przypadku coś się nie wyświetli, albo się krzywo wyświetli, a nie usuniecie na przykład bazy danych, która jest bardzo ważna i zmarnujecie masę czasu osób, które teraz muszą przywrócać backup. Tak jak mówiłem, istnieją różne szkoły. Niektórzy lubią sobie cały dzień poświęcić, po prostu oglądać sobie ten program, zadawać pytania i tak dalej, by czytać kod źródłowy od deski do deski. Ja osobiście uważam i myślę, że dużo takich osób, którzy wolą mieć konkretne zadanie. Tutaj jest taki obszar tego programu, wykonaj tam to i to i przez robienie tego małego zadania i konsultowanie naszego rozwiązania powoli się wgryzamy w projekt, robimy coś konkretnego i przez to się wdrażamy. Inna sztuczka, którą mam na liście, którą kiedyś wykorzystałem, jest to postawienie sobie projektu od zera na podobnych technologiach. Szczególnie się to przydaje w typie projektu, w którym nie pracowaliśmy. Załóżmy, że mamy w firmie programistę Java i teraz jest potrzebny ktoś do Androida, akurat nie ma nikogo innego i wrzucamy tego programistę Java do Androida. On nigdy z Androidem nic nie robił, to bardzo dobrym sposobem by się wdrożył, jak to wszystko działa, jak te klocki są razem powiązane, by sobie postawił projekt Androida od zera, zobaczył, jak się tam w manifestie dodaje te wszystkie aktywności i tak dalej. I w tym momencie, jeżeli poświęci na to 4 godziny, by sobie od zera postawić projekt androidowy, to myślę, dużo łatwiej załapie cały większy projekt androidowy, niż aby mu ktoś tłumaczył jakiś duży, rozbudowany projekt. Lepiej by sobie sam taki projekt od zera postawił na podobnych technologiach, by zobaczyć, jak to jest od zera zbudowane. Kolejna praktyczna porada. Jak jesteśmy nowi, to zadajemy dużo pytań. Dobrze jest, jeżeli zadaje się dużo pytań. Lepszy jest ten, kto dużo pyta, niż ten, kto dużo psuje. Taki proces zadawania pytań do projektu można sobie trochę zoptymalizować. Zamiast lecieć z każdym pytaniem z osobna, róbmy sobie listę pytań i dopiero gdy mamy na liście, powiedzmy, nie wiem, 5 pytań, 4, 5 pytań, więcej niż jedno, wtedy zaczepiamy jakiegoś kolegę i załatwiamy od razu parę pytań z tej listy. Koledzy będą na pewno Wam wdzięczni, że mniej im przerywacie i załatwiacie więcej za jednym razem. Kolejny punkt na mojej liście to nieskładanie niepotrzebnych deklaracji. Szczególnie jak ktoś ma mało doświadczenia, to ma takie tendencje, o, że teraz tydzień sobie posiedzi, codziennie będzie to przeglądał, już będzie wiedział wszystko i deklaruje na przykład szefowi, o, że za tydzień będę rozumiał wszystko i wszystko od ręki tutaj zmienię. I takie deklaracje to zwykłe kłamstwo. Wywieramy na sobie niepotrzebną presję i pod taką niepotrzebną dodatkową presją pracujemy często szybko i chaotycznie.
co nikomu nie służy, więc nie składajcie deklaracji. Jest normalne, że na początku nie wiecie na temat projektu nic, krok po kroku się wdrażacie, tego słonia zjadacie kawałek po kawałku i zawsze są jakieś black boxy w projekcie, które bardzo powoli znikają. Nie składajcie niepotrzebnych deklaracji, jest niepotrzebna presja i cierpi na tym tylko projekt. Ostatnią rzeczą na mojej liście to jest pair programming, czyli programowanie sobie we dwóch. W pair programmingu zazwyczaj zmieniamy się, jedna osoba jest tym pilotem, który nie programuje, tylko patrzy, robi taki jakby code review na żywo, a druga programuje. W takim procesie w miarę regularnie powinniśmy się zmieniać. Jedna osoba programuje, druga jest pilotem, za pół godziny zmiana. Ale jak się wdrażacie, to w takim pair programmingu warto usiąść jakiegoś kolegi i być tym pilotem przez dłuższy czas, by po prostu zobaczyć, jak się w tym projekcie pracuje, zadawać przy okazji jakieś pytania. Więc na początek dużo pair programmingu jako pilot, bardzo to pomaga, by się wdrożyć. I to z grubsza wszystko. Są to rzeczy, które stosowałem w praktyce, tak się wdrażałem do projektów, myślę, że to pomagało. Jeżeli macie jakieś dodatkowe porady, chętnie przeczytam w komentarzach. Pamiętajcie, by niepotrzebnie nie wywierać na siebie dodatkowej presji, niepotrzebnej dodatkowej presji. Cudów nie ma, wdrożenie człowieka to jest czas, który jest planowany w projekt. Jest normalne, że to długo trwa. Już słyszałem takie opinie, że w niektórych projektach, że trwa to czasami od 3 miesięcy do pół roku, aż taki programista może w 100% pracować sam, więc nie ma się czego bać. Czas na to jest planowany w projekt. A jeżeli nie jest planowany, to nie jest to firma, w której chcecie pracować. To, jak szybko wdrażacie się w istniejący projekt, w istniejący kod źródłowy, głównie zależy od waszego doświadczenia, więc jeżeli na początku idzie to wam kiepsko, się obawiacie, że kurde, przy zmianie projektu znowu to będzie takie trudne, to pamiętajcie, że z czasem jest łatwiej, nie macie więcej doświadczenia, tym łatwiej wdrażacie się w nowy projekt, nowy kod źródłowy. To już wszystko w tym odcinku Programisty po emigracji. Widzimy się w tej serii ponownie za 2 tygodnie. Cześć!